Teraz do naszego, zaraz wam pokażę, co za misja. To jest misja receptura brata. Okej. Czyli musimy iść tak.
Schowaj broń!
Chodźcie, wam pokażę. Bloodwyn.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Idziemy sobie tam. Idziemy sobie na market, tak to się nazywa tam. Targ. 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 Lubię się targować. Żeby bezi mógł troszeczkę bardziej. Czekajcie. 12, ten ma 13. Uuu. Tak lepszy. Mamy toporek. Teraz możemy sobie sprzedać nasze rzeczy. U Fiska. Fisk. Jesteś Fisk. No, wiem, że zajęty. No. Okej. Okej.
Pokaż.
Uuu. Już tego dużo. Sprzedamy tobie najpierw z broni coś. Stary miecz. Damy ci. Zardzewiały. Kilof zostawimy sobie. Pałka, pałka, pałka. Strzały zostawimy sobie też. Okej, pancerz, magia, artefakty, żywność. Sprzedamy gorzki chleb. To chcę z powrotem. I zarabiamy. No, jak tu się handluje?
Pokaż mi.
Nie no. Zaraz się zeszczam.
Pokaż mi
Jak tu się targuje? Przykładowo weźmiemy sobie to pochodnie. Chociaż ono nie ma wartości, weźmiemy sobie to jedno. Weźmiemy sobie, chcemy tego 8 sprzedać. To będzie tak. Czegoś za 2 szukam. To. Jeszcze to. Patrzcie. I teraz chcę tak wziąć. I jak to zrobić? Enter. Aha. To wstecz.
Pokaż.
To mamy pozostałe. Pochodnie mamy, to mogę zostawić sobie. Będziemy podstawowe broń. Przepraszam was za to, ale to jest okropnie ważne dla mnie. Kilo zostawiłem. Grzybki. 34, 38, 32. Opla. 40, okej, niech będzie tak.
Przyjmij. I to wszystko? Masz, okej. Czyli zapiszemy sobie. Znowu. Okej, idziemy dalej. I teraz wykonajmy misję dla Dextera, czyli będzie to misja. Musimy znaleźć tego jarającego. Się dym robi.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
O, jest Bal Parwes. Cześć.
Niech śniący, jestem tu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Okej.
Co mi przyjdzie?
Może jak
No, walić to walić. Wiemy, co chcemy.
od
Co powiedział wam śniący, bla bla bla, nie musicie tego wiedzieć. O, to jest ważne.
Zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
Proszę bardzo, biegniemy sobie. No, idziemy. Biegniemy. I tak wykonamy tą misję fajnie. Tu, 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 tu. Stop, jeszcze muszę sobie ustawienia zmienić dźwięk. Troszeczkę zmniejszymy sobie. Okej. Gothic. Idziemy dalej. Chciałbym tego Gothica jak najszybciej skończyć, żeby móc zacząć Gothica dwójeczkę, bo od niego bardzo bym chciał zacząć. On jest o wiele łatwiejszy od Gothica jedyneczki. O jaszczur. Cefaris, o dobra, mniejsza z tym. Zabij tego jaszczura. Okej, przynajmniej expa mamy.
Zbudź się!
Ło! Jezu, jak mnie przestraszyłeś, koleś. Dud. Co mnie straszysz? Na pewno wiem, że na wilk jestem jeszcze za słaby, dlatego raz tego wilka walnę, żeby expo dostać. No walnij go, walnij. Proszę bardzo, expa mamy. Dla nas. Czego nie możemy jeszcze nic z wilków zbierać? Zbudź się! Wow. Krwiopijce. Okej, exp. Ty go walnij. Proszę bardzo. I tak mamy zgrany zespół. Ty walisz się raz, ja walę je drugi raz. Pięknie. Co za... A to. Ścierwojady.
A i tak expa dostaję. Ja to nawet nie muszę się męczyć. Okej, idę za tobą. Wal. Wal je, wal, wal, wal. Będę ci pomagał. Go, go, Power Rangers. Dum, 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 dum. Wow, ale jest ciekłe do. A gdzie ty lecisz? Wow, ale speeda dostał? To co to? Jaszczury, więcej jaszczurów. Jezu. Mam nadzieję, że pan Parwes jest silnym koksem. Jesteś silnym koksem? Pomogę ci. Dobra, dalej. Kolejnego. Wal go, wal. Pomogę ci. Okej. Ło, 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 ło. Yeah, drugi poziom. Okej, zapiszmy sobie, żeśmy... Pamiętajcie, że to jest drugi poziom. Z panem Balem Parwezem. Idziemy. O, tu jest chyba ten obóz. Z tego co wiem. Wow. Bezi ma twarde nogi jak nasza... Jak ona się nazywa? Zapomniałem, ale... Ta kobitka. Kobitka. Pani. No powiem, że z Portal 2. Z Portal ogólnie. Szczerwojad. Jak się czujesz, szczerwojadzie Separi? A może nie, to jeszcze nie był ten obóz? Może to nie był, to jest jakiś chyba nowy obóz, o. A! Padłem! Okej, idziesz. Ta woda jakaś dziwna jest. Czy tu wodospad jest? Nie, ona tylko tak spływa sobie. Piekielnik. Pekalnik. Nie, to jest wodospad. Ła. O matko, moje oczy. Nie wyspałem się. Jej. Nie mam żadnych tematów ciekawych do mówienia. Oj, co?
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz. Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Zapytaj o Korkaloma. Ja wrócę teraz do starego obozu.
O, właśnie.
Powodzenia.
Dobrze! Dobrze, powodzenia tutaj. Dobra. Mam nadzieję, że tam Laresa spotkamy. Znaczy nie Lares. Lares? Lester.
Witaj, nieznajomy.
Jestem gejem w jakimś dziwnym ubranku.
Stąpasz po świętej ziemi. Jesteś w obozie Bractwa Śnią. Co cię tu sprowadza?
Jestem tu nowy.
Jestem.
Zatem wejdź, tylko staraj się przestrzegać na...
Potrzebuję.
Potrzebuję pancerza.
Musiałbyś zasłużyć sobie na zbroję świątynnej straży, taką jak ta, którą noszę.
Wow. A to jest pedalska jakaś zbroja.
Ale na początek wystarczy.
Lepszy rycerz.
Dziękuję.
Oczywiście nie.
Uuu.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Co słychać w obozie?
Co sły?
Wszystko w porządku.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie ma to. Wszystko w porządku. Lubię placki. Kim jesteś?
Jeśli myślisz, że...
Balnamit. Lester. Gdzie masz?
Kim jesteś?
Masz szczęście, że nie odezwałeś się do Baal Namiba. Obcym nie wolno rozmawiać z guru.
No właśnie chciałem się z nim porozmawiać.
Ale ja muszę
Nie próbuj. Gwarantuję ci, że...
Dobra.
Opowiedz mi o...
A co chcesz wiedzieć?
Nic ważnego nie mówisz, nic ważnego nie mówisz.
Opowiedz...
Nic ważnego nie mówisz, wstecz robisz, to jest ważne.
Chciałbym...
O tym, czy możesz... Ale on polega zwykle na opinii pozostałych guru. Ba, najpierw musisz udowodnić, że jesteś godny, by należeć do bractwa. Dopiero wtedy guru wyślą cię do Cor Kaloma.
Czy mi się wydaje, czy się ten obraz trzęsie jakoś? Góra w dół.
Jak mam te...
Chociaż trudno w to uwierzyć, jeśli uznają, że zasługujesz na zostanie. Z pewnością...
To najważniejsze miejsce.
Jak
Dobra, mniejsza z tym. Pokaż mi, jak dojść do
Pokaż mi jak...
laboratorium alchemicznego.
Do laboratorium.
Chodź za mną.
I o to chodzi. Dum, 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 du, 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 dum, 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 dum.
Kim nie można polegać.
Gołas! Nowicjusz!
Niektórzy nie.
Goły nowicjusz! Dobrze, teraz będziemy sobie... Nie wiem, co tam robić. Pewnie Lester pokaż na co... Małe problemy techniczne, już powróciliśmy.
Nie było.
Idziemy za Lesterem dookoła. Coś tam, jak tam było. Nie cierpię tego. Ale nie cierpię tak samo jego szumu, który tak szumi pewnie wam w uszach.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
To ich obóz jest do dupy jakiś. Dziadowie wasz obóz jest. Lester, wasz obóz jest dziadowy. O, dziękuję! Haha.
Na górze tej drabiny znajdziesz... Zaczekam na ciebie tutaj.
Dobrze. Co tu jarasz, Hardo? Dobra, wchodzimy na górę. Tu się wchodzi tak, tędy. Hopla, Bezi, jesteś magiczny, wiedziałeś? Umiesz wchodzić przez drabiny. Umiesz wchodzić po drabinach i przez drabiny. Bezi jest magiczny, zapamiętajcie, Bezi ma moce.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Kim ty jesteś?